Siemanko! Dzisiaj ponownie sprawdzam ekonomię w budynkach produkcyjnych w Farming Simulator dwadzieścia dwa. Przyjrzę się dzisiaj piekarni, czyli ile zarobimy piekąc chleb i ciasto. Do wyliczeń potrzebujemy cenę tych produktów. Analizowałem ceny przez dwanaście dni w grze, trudności gospodarcze ustawione były na trybie łatwym i teraz możecie zobaczyć najniższą i najwyższą zarejestrowaną cenę za tysiąc litrów. Przy moich wszystkich obliczeniach używałem średniej ceny pomiędzy minimalną a maksymalną. Średnia cena za mąkę wynosi tysiąc czterysta osiemdziesiąt osiem dolarów, za cukier tysiąc pięćset trzydzieści osiem dolarów, za mleko dwa tysiące sto dwadzieścia jeden dolarów, za jaja cztery tysiące sześćset pięćdziesiąt dolarów, za masło dwa tysiące sześćset siedemdziesiąt sześć dolarów, za truskawki siedemset siedemdziesiąt pięć dolarów, za chleb cztery tysiące dwieście osiemdziesiąt i za ciasto dziewięć tysięcy dziewięćset dwadzieścia dziewięć dolarów. Dlaczego dolarów? Mogą być też euro, złotówki, funty. W farmingu nie ma to różnicy. Kupno piekarni wynosi pięćdziesiąt tysięcy dolarów. Wykonuje ona dwa cykle w ciągu godziny i koszty na godzinę, jakie ponosimy, to dwa dolary. Zacznijmy teraz od pieczenia chleba. Potrzebujemy na godzinę sto osiemdziesiąt litrów mąki, aby upiec dziewięćdziesiąt litrów albo też sztuk chleba w godzinę. Koszty produkcji i przychód możesz teraz zobaczyć na grafikach, a ja skupię się na dochodach. Dochód to przychód pomniejszony o koszty, czyli dochód na godzinę pracy piekarni wynosi około sto piętnaście dolarów. Jak szybko spłaci nam się zakup piekarni, jeśli produkcja będzie cały czas aktywna i pracownicy będą piekli chleb? Po osiemnastu dniach, jednej godzinie i trzydziestu pięciu minutach. Jest to czas z gry, a nie realny, więc możecie go sobie przyspieszyć i będzie na przykład sto dwadzieścia razy szybciej, jeżeli dni wam przelecą, a produkcja będzie cały czas chodzić. Dodatkowo zarobek na czysto za wytworzenie tysiąca litrów, czyli dochód, wynosi tysiąc dwieście osiemdziesiąt jeden dolarów. Teraz przejdźmy do pieczenia ciasta. Potrzebujemy na godzinę produkcji szesnaście litrów mąki, cukru, mleka, szesnaście litrów albo też sztuk jajek, szesnaście litrów masła i szesnaście litrów truskawek. I produktem finalnym będzie czterdzieści litrów ciasta.
Dochód na godzinę pieczenia wynosi około sto osiemdziesiąt trzy dolary. Jak szybko spłaci nam się zakup piekarni, produkując cały czas ciasto? Po jedenastu dniach, ośmiu godzinach i pięćdziesięciu pięciu minutach. Czyli szybciej niż przy pieczeniu chleba, ale zaraz do tego wrócę. Dodatkowa statystyka to zarobek na czysto za wytworzenie tysiąca litrów ciasta wynosi cztery tysiące pięćset osiemdziesiąt dolarów. Ale zajmie to piekarni ponad dwadzieścia cztery godziny. Wracając do tego ale. Pieczenie ciasta wymaga wiele produktów. Żeby piec ciasto, potrzebujemy mieć krowy, kury, szklarnie, mleczarnię, cukrownię i też młyn zbożowy. Dodatkowo potrzebujemy wiele pól i też maszyn, aby na przykład zbierać buraki cukrowe czy też trzcinę cukrową. Musimy też zadbać o krowy, aby produkowały nam mleko. Jest to opłacalne, ale gdy nasze gospodarstwo jest już troszkę bardziej rozwinięte. A więc podsumowując piekarnię, najlepszy zarobek daje nam pieczenie ciasta, ale wiąże się to z wieloma kosztami. Dlatego na początek opłaca się kupić piekarnię, ale z mąki piec chleb. Jest to fajny, dodatkowy zarobek, bo produkując tysiąc litrów mąki zarobimy około dwieście czterdzieści dolarów, a z tej mąki produkcja chleba da nam sześćset czterdzieści dolarów zysku. Czyli od zboża do chleba możemy dodatkowo zarobić osiemset osiemdziesiąt dolarów za tysiąc litrów mąki. Czyli polecam kupować piekarnię, jeśli macie już mąkę. Pamiętajcie też, że ja używałem uśrednionych cen. Jeśli będziecie sprzedawać produkty po cenach bliższych maksymalnej, to wasz zarobek będzie też wyższy. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie filmu. Zostaw łapkę, komentarz i subskrypcję, jeśli chcesz tego. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!